Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy Farming Simulator dziewiętnaście. Oczywiście wdrożymy sobie naszą dalszą hodowlę koni. Jesteśmy na mapie tej, co kiedyś nagrywałam z Karolem. I e, mam teraz kilka modów, a mianowicie już widzicie, że mm, pada śnieg i zaraz tutaj będzie biało. Nie wiem, czy w tym kraju pada śnieg, ale cicho. Będziemy mieć, wiecie, do klimatów. E, teraz jak nagrywam ten filmik, jest śnieg za oknem, więc fajnie. E, a co? No i jeszcze drugi mod to jest taki, że mam kamerę pierwszoosobową, tak? Jak siedzę na koniu. O właśnie, tak właśnie, no. Bo zawsze mieliście trzecią osobę i nie, nie było jak zmienić, a taki mod ktoś wymyślił na pierwszoosobową kamerę, że normalnie... O, już się nie mogę czekać, dobra. Testujemy, bo jeszcze jej totalnie nie używałam, więc wsiądźmy sobie na Wilbera, naszego kochanego. Eee, wyczyść Wilber. Może najpierw go wyczyśćmy. Teraz wsiądźmy. O! No i widzicie, że jest kamera trzecioosobowa, nie? Tu jak w Star Stable. Galop, tutaj kłus. Hop. No prawie. Nie mogę z tego skoku. Hop. No. Chociaż trochę to lądowanie. No to już lepiej wygląda. Co to jakieś jastrzębie, czy co to jest? Dobra. Testujemy tą kamerę. Uwaga, wybierz widok. O, wow! Amazing! Nasza pierwsza przeszkoda. <laughs> Przed chwilą widziałam niebo, nie wiem czemu. Mega, kurde. A czy ja muszę koniecznie... O, dobra. Czyli koń sobie jedzie, a my możemy do tyłu zaglądnąć, na tył konia, fajnie. W lewo, w prawo. A jak zostawię myszkę, dobra, nie ruszam teraz myszki. Wow, i podąża kamera za głową konia. Fajnie. Podoba mi się to. Mnie zastanawia jedno, nie wiem, czy dobrze, że włączyłam ten śnieg, bo zobaczcie, chociaż pięć procent jest śniegu, to nie, to jeszcze się ładuje. To idźmy na ten śnieg, zobaczmy, bo tam już chyba jest. pięć... Ile? sześćdziesiąt minut pozostały czas? No to sobie poczekamy, proszę Państwa, w takim razie na ten śnieg, ale mega realistycznie to wygląda. Że nie jest takie hop i już mamy śnieg, tylko widzicie, on pada i macie czas u góry podany. O, ścigamy się z pociągiem, dawaj! Dawaj, Wilbek. Kurde. Trochę wolniejsi jesteśmy niestety.
Dawaj, Zenek! Tu jest przepaść? Dobra, bierzemy to na klatę. Dawaj. Co tu się dzieje? Takie rzeczy tylko w farmingu, nie? Gdzie jest ten pociąg? Tutaj chyba. Ło! Co jest? Uhu! Jakiś... Epilepsja normalnie, kurde. Nie. Wjeżdżamy stąd w takim razie. O, zatrzymał się? Aha, na drzewo wjechałam, fajnie. Dobra. Lecimy z powrotem w takim razie. Ja jestem ciekawa, czy da się na przykład źrebaka tutaj wyhodować. O, latające wodze. Super. Nie mam rąk. Ale i tak myślę, że, że fajnie zrobiony jest ten tryb. P O V. Mimo wszystko. O, a zobaczymy właśnie jak skok jeszcze, uwaga. Wow. Spoko. Fajnie by było jakiś tor zrobić, wie co, wiecie o co chodzi? Dla koni. No nie wiem, czy takowy istnieje. Dobra, i zsiadamy. Gdzie jest ten Wilbur? Halo. Co się dzieje? dziewiętnasta godzina, nie podoba mi się to. Trwa zapisywanie, okej. Jak przyspieszyć? Czas rzeczywisty, serio? Na razie sto dwadzieścia damy na razie. Dobra. Bo trochę za ciemno mi się wydaje. Tutaj w nocy nie będzie nic widać, tak podejrzewam. Ja bym tutaj jeszcze coś zrobiła mimo wszystko. Słuchajcie, jak dam na P. Patrzcie, widzicie, zacięły mi się te zagrody dla zwierząt. Nie wiem czemu. Musiała resetować grę od nowa chyba. Tam miałam jeszcze fajną stajnię taką z boksami. Ale to na, w następnym odcinku, jak mi się uda to ogarnąć. Yy... Zacznij przekształcać teren. I co? A, taką latarkę dali. To fajna latarka, wam powiem. No, naprawdę. Czyli czekajcie, który to jest mój teren? Ten, ten. Mamy jakieś jeziorko tutaj? Cze- Ej, co ja kurde, ślepa byłam. Mamy jeziorko. Dobra, zaraz do tego jeziorka wejdziemy. W takim razie. Nic nie widzę. Śnieg sypie. W ogóle w tym kraju, gdzie pewnie raczej nie sypie śnieg. Nie wiem, gdzie my jesteśmy, w Kalifornii? W jakiejś Ameryce.
Tak podejrzewam. Tam góry. A tam są góry zaśnieżone, a tu już nie. Tutaj jakieś kaniony. Nie wiem, o co chodzi. Zobaczmy sobie, czy moje konie mają wszystko. Owies. Owsa nie mają. No niby mają. tysiąc osiemset szesnaście litrów. Ja pierdzielę. Ile to jest owsa w ogóle? Moje konie kosztują trzy tysiące euro, powiedzmy, razy cztery, dwanaście tysięcy złotych. A Kamada, Wilbur, Wild Eye i Lana? Nie wiem, to jest chyba koń y, tego, Karola. Ej, ten czas tak leci, że on w ogóle nie leci. Ja nie wiem, o co chodzi. Czemu to jest tak wolno? Coś chyba wyskoczyło. Koszty utrzymania ziemi. Dobra, no to ja czekam, aż będzie szósta rano. Bo na razie jest naprawdę mega ciemno. Co, pooglądajmy sobie księżyc. jedenaście procent dopiero jest dodawania śniegu. Kurczę, na wcześniejszej mapie, jak pra-, sprawdzałam, to mi się dodał ten śnieg w ciągu dziesięciu minut, coś takiego. Już miałam full zaśnieżone, a tu jest pięćdziesiąt sześć minut. Wow. Nie wiem, ja o co chodzi. Nie kumam. A jak się latarkę włącz-, latarkę się jak włączało, ko-, kochani moi? Jakoś się włączało, nie? J, K, L, M. Ja muszę wszy-, o! Wszystko po kolei. F. <gasps> Tak słodko sobie śpią. Trochę mm, wygie-, o, sorry, sorry, przepraszam bardzo. A to on wstaje, tak? A kładzie się? Jak odejdę? Nie. To w ogóle jest nieprawda, że konie śpią na leżąco przez całą noc, tak jak tu jest pokazane. O, ten też wstał, co jest? Ale jaja. Jak świecę na nich, to wstają. O, ten też wstał. A tu Haki śpi. Haki śpi jeszcze, dobra. <laughs> Bo konie jakby drzemki sobie robią. W nocy. W nocy, w dzień też. Krótkie. Dobra, wszyscy wstali, do widzenia, czyli jedziemy. A, ten się położył znowu. Czy jednak widzicie, ja po prostu jak podchodzę i ten, i świecę latarką, to oni wstają. Dobra, możemy... Patrzmy na Wilbera. Może się uda go złapać, jak się będzie kładł. Ale myślę, że to tak... O! Mega. No dobra, jest am-, animacja w sumie zachowana. W sumie jest zachowana animacja. No jak słodko. I może c-, co się stało tutaj z tym kłębem, nie wiem, ale... O! Kolejny się położył, dobra. To zostawmy ich w takim razie i czekamy, już jest godzina czwarta.
Ciekawe, jak to zostawię otworzone, czy one sobie wyjdą, nie? Raczej chyba nie powinny. Tutaj mój Reksio kochany. On przez budę przeszedł. Duch to jest chyba. Możecie dać znać w komentarzu, czy chcecie na przykład roleplay z farminga, że zrobimy sobie, wiecie, roleplay taki, udawana rzeczywistość w stajni, że ja tutaj mam swój domek, chatkę, tyryryry, e, chatkę, do której nie mogę iść na górę. O, już słychać ptaki, dobra. Gdzie ja jestem? Tutaj, dobra. Co jest? Jedziemy nad to jezioro w takim razie. No i teraz coś widać, ale w dalszym ciągu widzicie, tutaj nie ma śniegu, nie? <laughs> Jaka animacja. Słońce w pełni, a śnieg pada. Ja pierdzielę, ja w ogóle co ja skminiłam? Jedziemy tam w góry w takim razie, jedziemy tam w góry. Tam w górach na pewno jest śnieg. Tym razem weźmy sobie mm, Hakamadę, gdzie ona jest? Tu jest. Dobra. Zmieni- zmienimy y, widok. Hakamada. Ona przeleciała. E, ale to jest stukot kopyt. I cień nawet jest, tylko jeźdźca nie widać. Dobra, cicho. My jesteśmy po prostu dzikim koniem. Dobra, poczekajcie. Mm. Co ja miałam zrobić? Wyłączyć ten czas szybki. Dlaczego mój koń dalej biegnie? Okej. I tu mamy to jeziorko. Nie wiem, czy uratuję mego konia, jak wejdę do tego jeziora. A, szkoda, że nie ma odgłosu wody. Okej, czyli to tak traktuje po prostu... A. Czy możemy... Dobra, kumam. A, szkoda. Fajnie by to wyglądało. <laughs> Jakiś tor crossowy trzeba tu zrobić. Ja muszę się dowiedzieć, czy są jakieś tutaj mody na przeszkody dla koni. Tak szczerze nie, nie widziałam, nie? Tam już jest śnieg, jak to śmiesznie wygląda. A my pojedźmy sobie w te góry. Nawet nie wiem, czy możemy. Gdzie my jedziemy? Tutaj. Chyba raczej możemy. Tutaj konie kupywaliśmy. A pamiętam! Bo to jest ta druga strona. To lecimy w takim razie.
Ja lubię ten dźwięk, więc biegniemy asfaltem. Mogli zrobić w sumie dzikiego konia. A przełączmy tryb na chwilę. Okej. Tu sobie po prostu przybliżamy i oddalamy. Jak to wygląda? Szkoda, że ślady kopyt nie są zostawiane na śniegu. Ale fajnie to wygląda. Bez kasku, nie prójcie się. Możemy w ogóle sobie oddalić totalnie gdzieś tak, o. Jakieś nagranie z drona, wiecie o co chodzi, o. Mustanga z dzikiej doliny możemy nagrać, nie? Jakieś takie wstawki. Tynany. Akurat mapka pasuje do tych klimatów. Szczerze, myślę, że będziemy tam sto lat normalnie galopować. W ogóle nie wiem, dlaczego na asfalcie jest z tyłu dym czerwony. Hit. Hit sezonu. Dobra, zmienię z powrotem, a tu nie możemy przybliżać i oddalać. Ale fajnie ktoś pomyślał i zrobił bardzo fajny ten tryb P O V, mimo wszystko. Ja bym na tą skałę wbiegła. Na tą górę. Centralnie tak w pionie. Da się. W tej grze jest wszystko możliwe. Jak będziecie chcieli, to zaproszę Karola. I z Karolem coś śmiesznego tutaj też porobimy. O, no i dobra, patrzcie. Mówi, mówisz i masz. No, Hill Climb Racing, normalnie, patrzcie. Kurde. Ja się nadaję. Przejażdżka w góry, zapraszamy. Takie tereny to tylko z Wewi. Co jest grane? A może... Co to? <laughs> Roller coaster to jest jakiś. Ja nawet nie wiem, gdzie ja biegnę, nie? <laughs> Próbuję się przedostać na drugą stronę po prostu. Co tu się dzieje? Przełączmy sobie widok. <laughs> O kurde. Mocne. To jest mocne. Dobra, czyli po drugiej stronie mamy po prostu ocean. Mamy ocean. Tu jakaś chatka. O, jak będziemy skakać, to lepiej to jakoś wygląda.
Kurde, i gdzieś tutaj te zwierzęta żeśmy przewozili. O, no i na końcu się zatrzymał. Zatrzymała, bo uznajemy, że to haki jest w grze. Dobra, ale jak do oceanu wjedziemy? Patrzcie, tutaj też się śnieg nie załadował jeszcze. No dobra. Myślę, że skipnę sobie i chwilę poczekamy na ten śnieg. W takim razie trzydzieści osiem minut. Kurde, co jest grane? Zaawansowany teren. Lecimy do oceanu, bo ja muszę zobaczyć, czy będziemy nad oceanem, czy będziemy tak pod mapą, czy da się tam wjechać w ogóle, czy nie. Co jest grane? Trzeba sprawdzić też, czy można pociągiem z koniem się przejechać, też będzie dobre. I tam mamy jakąś stajnię? Czy mi się zdaje? Nie wiem, ale... Nie, to nie jest stajnia. Tam jest latarnia. Chociaż może. Tutaj by też można było coś kupić i, i postawić swoją stajnię. Mam tyle kasy, żebym mogła całą mapę kupić. Ale nie wiem, czy jest sens. Czy ja widzę tam jakieś parasolki? I normalnie tam jest plaża. Okej. To tutaj jeszcze nie byłam. E, no tego jeszcze nie grali. Witamy serdecznie. Pada śnieg. My jesteśmy na plaży. Sobie galopujemy. O, można powiedzieć, że cwał po... E, zabrali mi... Co? <laughs> Konia, konia jest już z powrotem w stajni. Zabrali mi konia. I widzicie, chciałam... Z... A, no tutaj tamte jeziora są ściemnione tak naprawdę, bo tam też powinno pisać uważaj, nie podjeżdżaj blisko wody. A wchodziłam pod wodę. Dziwne, a tutaj mnie od razu wywaliło. Czekajcie, zobaczmy jak jest... A, tu nie mogę. Na siebie. Słyszycie to? I tu mam normalnie dźwięk wody. Albo się coś tam zbagowało. Nie wiem. Szkoda, bo w sumie chciałabym na koniu tak pływać. Może to traktuję też jako pojazd, nie? No dobra. Niech wam będzie w takim razie.
Wracajmy z powrotem, ale... <laughs> Paliło. Odwiedź, odwiedźmy sobie na przykład jakiś, nie wiem, Lumberjack Camp. Odwiedź. Tu już jest śnieg, okej. Nie wiem, co to jest. Nie ma. Ja chyba miałam taką mapkę. O, wykrzyknik jakiś. Sprzedaj drewno? A ja mam drewno? Nie mam drewna. Miałam taką mapkę i tam chyba były przeszkody do W K K W, ale nie jestem pewna, musiałabym sprawdzić. Ej, i tutaj też jest jezioro? I widzicie? Kurde, czyli to jest takie dorabiane i jakby to, co jest dorabiane przez nas, powiedzmy. Hmm. To jest nieprawdziwe jezioro, no nie wiem, takie na ozdobę chyba. Nie podoba mi się to, szkoda. Tutaj też jakieś fajne jeziorko schowane. Fabryka, coś tam, firma transportowa. Nie wiem. Muszę poszukać i może ktoś zrobił taką stricte fajną e, mapkę mm, dla, dla koniar. Tak to nazwijmy. Czy my tutaj mamy jakiś park? No to mnie ciekawi. Czy to jest po prostu budowla. Ale ja chcę tam wejść! No co za dziady. A tu nie mogę, tak? No i dobra. No i dobra. Wracam się. Czyli tutaj w mieście oficjalnie mamy śnieg. I mamy jakąś dębującą krowę? Okej. Dobra, kumam. Wszyscy na, ubrani w krótkie rękawki. Słuchajcie, ale już zima przyszła. Musicie się ubrać. Fajna ta uliczka. Fajnie to wygląda. Tiririririm. Zobaczmy, ile się to już nagrywa. dwadzieścia jeden minut. No dobrze. Dawanie śniegu.
O! Już prawie śnieg mamy. Tu już raz... Czemu mnie tu za- zasypało nas? Co jest grane? Czemu tutaj zasypało? Tu się jeszcze nie wczytało, tu nas zasypało. Ja nie wiem, o co chodzi. A mogę wsiąść? Dobra, zobaczmy, czy to pojedzie. E, Benek, dobre. Nie ta strona. Czekajcie, to ja muszę w takim razie to odśnieżyć. Ciekawe, jak ja mam to odśnieżyć. Sprawdzimy, czekajcie, weźmy to sobie. Dajmy to na dół. Dobra. Ciekawe, czy to odśnieży. Nie. To nie, czyli to po prostu... Aha. Muszę mieć jakieś specjalne te... E, spycharkę. Zobaczymy, czy już się zagroda odblokowała. O, niestety nie. To się zablokowało. Eee. Kosiarki. Ładowarki. Ładowarki, no ale nie, no ładowarki. Czy ładowarka będzie działać? Raczej nie. Bo tu musi być to specjalne i też muszę chyba... No wiecie co? Spychacz ten, nie? Jako mod sobie dodać i wtedy będzie. Wtedy mi się pojawi. No dobra, no cóż. Najwyżej w następnym odcineczku. Czyśćmy sobie kunie. White A. Dobrze. Mega to śmiesznie wygląda. Dokładnie. I widzimy się w kolejnym odcineczku. Pa, pa, trzymajcie się. Całus, całuski, tak. Mua. Mua. Cześć.